Do najpiękniejszych i najciekawszych jezior Wigierskiego Parku Narodowego należą małe leśne zbiorniki wodne zwane sucharami. Nazwa suchar pochodzi od określenia suchy, to znaczy pusty, bezrybny. Na terenie parku jest około 20 takich zbiorników wodnych. Charakterystyczną ich cechą jest ciemny kolor wody. Przyczyną tego są substancje organiczne spływające do jeziora, powstałe z gnijących liści, igliwia i ściółki leśnej. Największe leśne jezioro to Suchar Wielki. Zajmuje powierzchnię około 9 hektarów. Zadomowiły się tu bobry. Jeśli chcemy dokładnie poznać leśne jeziora, powinniśmy odwiedzić ścieżkę edukacyjną Suchary. Znajduje się ona nieopodal dyrekcji Wigierskiego Parku Narodowego w Krzywem. Jej trasa prowadzi wokół trzech śródleśnych jeziorek. Pierwszy na trasie ścieżki jest suchar o numerze 2. Jezioro ma powierzchnię 2,6 hektara, 10 metrów głębokości i jest otoczone ze wszystkich stron lasem. Suchary są zbiornikami dystroficznymi, czyli bardzo ubogimi w związki chemiczne potrzebne do życia. Dlatego nie ma w nich prawie ryb. Ale to nie znaczy, że są całkowicie pozbawione organizmów żywych. Występuje w nich bardzo specyficzna flora i fauna charakterystyczna dla tego środowiska. Inną cechą sucharów jest otaczający je zespół roślin torfowych, który tworzy narastający od lądu zielony kożuch. Widać to wyraźnie na przykładzie suchara trzeciego, kolejnego jeziora na trasie ścieżki. Ten niewielki zbiornik, którego powierzchnia wynosi niecałe pół hektara, zachował całkowicie swój naturalny wygląd. Na brzegu możemy dostrzec żeremie bobrów. Ścieżka między jeziorami jest oznakowana. Znajduje się na niej 8 przystanków tematycznych, wieża widokowa, kładki i ułatwiające wędrówkę poręcze. Suchar czwarty także zamieszkują bobry. Jeśli chcemy je podpatrzeć, musimy być tu wcześnie rano lub wieczorem, bo zwierzęta te wtedy stają się aktywne.
Obok ścieżki Suchary znajduje się ścieżka Las. Na jej trasie jest suchar o nazwie 1. Jezioro jest w fazie zarastania roślinnością torfowiskową. Na brzegu znajduje się platforma widokowa. W tym miejscu pokłady torfu i błota sięgają 11 metrów. Suchary są pozostałością po bryłach lodu z lodowca, który przechodził tędy około 12 tysięcy lat temu. Ze względu na piękno i unikatowe wartości przyrodnicze, większość sucharów w Wigierskim Parku Narodowym jest objętych ochroną ścisłą.